W związku z rozpoczęciem nowego roku szkolnego Miejski Dom Kultury w Lubaniu prowadzi zapisy na zajęcia i warsztaty, które będą odbywały się w placówce.
Rozpoczęliśmy nowy rok kulturalny, a tym samym wracamy do naszych stałych zajęć, jakie w Domu Kultury prowadzimy. I tutaj, korzystając z okazji, chcielibyśmy zaproponować mieszkańcom miasta, a także no może przede wszystkim ich, ich, ich dzieciom, że ogłosiliśmy nabór do grup zainteresowań, do grup wokalnych. Inauguracja nastąpiła trzeciego w poniedziałek. Zajęcia w ramach tej sekcji prowadzone są codziennie od godziny czternastej. Kolejną ofertą są grupy tańca, tańca orientalnego. To jest oferta dla pań w różnym wieku i o różnej wadze, powiedziałbym, bo to także jest taki, taka, taka forma odchudzająca zarazem, ale wielce estetyczna i chcielibyśmy to polecić również właśnie paniom. Zajęcia odbywają się zawsze w poniedziałki od godziny osiemnastej, a pierwsza inauguracja będzie dziesiątego września. Jeśli chodzi o tańce, to także mamy grupy tańca nowoczesnego. Tutaj inauguracja nastąpi szóstego września, a zajęcia będą prowadzone we wtorki i czwartki. Zapraszamy dzieci i młodzież. Nadal prowadzimy taniec towarzyski w ramach klubu tańca towarzyskiego. Inauguracja zajęć piątego września, a zajęcia na bieżąco będą prowadzone w każdy poniedziałek i środę od godziny siedemnastej trzydzieści. Również już w poniedziałek rozpoczęła swoją normalną działalność pracownia plastyczna. Zajęcia odbywają się codziennie o godzinie szesnastej, przepraszam, w poniedziałki i środy o godzinie szesnastej. Natomiast jeśli chodzi o pracownię fotograficzną, to, to tutaj zajęcia odbywają się dwa razy w miesiącu i te we wrześniu będą dwudziestego drugiego września o godzinie dziesiątej, a następne dwudziestego dziewiątego września także o dziesiątej. Tutaj, jeśli chodzi o pracownię fotograficzną, prowadzimy zajęcia w dwóch grupach dla początkujących i dla zaawansowanych. I kolejną formą jest pracownia teatralna. Inauguracja zajęć, jeśli chodzi o grupę młodzieżową, nastąpi czwartego września o godzinie szesnastej, natomiast dla dorosłych szóstego września także o szesnastej. I tutaj zajęcia w ramach grupy, grup teatralnych odbywają się we wtorki i czwartki.
Zapisy do poszczególnych grup przyjmowane są w sekretariacie Miejskiego Domu Kultury od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej trzydzieści lub w trakcie prowadzonych zajęć.